Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z C S G O Skins, a dzisiaj mam piętnaście koła. No i dzisiaj będziemy lecieć ze zbrojownią dalej. I co? Były stickery, były zawieszki, to teraz czas na kolekcję. Szkoda, że jeszcze nie ma traina, ale może zaktualizują w niedługim czasie. Dobra, najtańsza z kolekcji, grafik. No, grafik, potem Sports and Field, potem Overpass. Nie, grafik, potem Overpass, potem Sports. Cenowo. Dobra. Graphic design. No, smyk. Dobra, ale zanim przejdziemy, standardowo. Cyk do góry i plusik. Wpisujemy kodzik ASAX, to macie plus dziesięć procent na doładowanie i dwadzieścia na start. Możecie płacić blikiem, Visa, skiny, krypto, gift cardy oraz inne. Jak postacie dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w evencie. No i oczywiście giveawaye. Korzystajcie, póki jeszcze macie okazję. Także wbijajcie z kodzikiem ASAX. Daily Case, sto dwadzieścia cztery godziny, darmowa skrzynka, no i na samym dole social case, C S dwa, Discord, Instagram i Facebook Case. Znaczy co, lecimy. Graphic Design Collection. Smyk, Stargate, Lil Pig, Polysub, Attack Vector, Slalom, yy, Crossfade. Ogólnie te skiny, Smyk, no taki może by, nie no, taki fajny. Nie jest taki super, ale jest fajny ten smyk. Yy, Stargate, uwielbiam. Yy, Lil Pig, no takie, tak, ło. Fajne kolorki i tak dalej. Polysub, nie wiem. Attack Vector, ładny, ładny P dziewięćdziesiąt, Slalom, no ładna C Z K, no i Crossfade, ładny kałaszek. Dobra. Jester, Lightning na trzech. Let's go. Oj. O, Lil Pig, dobra, coś tam. No, oby cmyczek. Oby cmyczek padł. Wtedy będzie super. O, dwa Starkey. Ile? Factory New? Attack Vector. No, cmyczek tak blisko. Daj cmyka, daj cmyka. Lil Pig ciągle wypada. No, Factory New jeden jest warty coś, a tak to syf. W cenie. No, Lil Pig. Daj tego cmyka. Jest sześć cholernych procent. Nie chce mi dać cmyka.
O! Starcade. Za kafla. No. Co za syf. Come on. Cmyk! Let's go. Cmyk. Nadrabiamy. Nadrabiamy. Cmyczek. Factory New. Let's go. Więcej cmyków. Dawaj mi więcej cmyków. Więcej cmyków ja potrzebuję. Come on. Starcade. Cmyk. Dobra. Ogólnie cmyk. Ile kosztuje Factory New? trzy osiemset. Ała. Daj mi kilka tych Factory New cmyków. Well worn, bo well worn, ale jest cmyk. Ale syf. O, o, i pięknie. To jest to. Cmyczek. Let's go. Dobra, idziemy na Case Battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Dobra, dajemy tak. Mm, gdzie one były? Grafik. dwadzieścia trzy, standard, let's go. Lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Come on. No, Starcade już od razu. Poleciał. Jeden. Crossfade Battle Scarred. No, będę musiał później obczaić chyba sobie w grze. Tak się zapowiada ten... No, dosyć... No zobaczę. Zobaczę później. Po nagrywkach. Ale Starcade poleciał za dziewięćset Michaelowi. Okej. No. Tu co mnie ratuje, to właśnie cmyk. I oby ten cmyk mi poleciał. Tylko cmyk mnie ratuje.
Come on. Sypnij. No. No, jeszcze Factory New, może frytki do tego. No, fa fajny ten standard. Super. Mogę underdoga pierwszego. Ale zaraz pewnie się okaże, że ja coś dropnę i okaże się, że y, underdog też y, pokazałby mi środkowy palec. I takie i tu, i tu byś nic nie dostał. Także <laughs> bruh. No, trzy ostatnie. To już mnie nic nie ratuje. Nic. Nawet ten Factory New. No, underdog by wygrał. Ja psi. Dobra, underdog, lecimy. I sto procent teraz mi coś da. sto procent. Okej, Emily. Smyczek. Okej. Na razie się utrzymujemy. Oby boty trafiały. Tylko boty, nie ja. No spoko. No. Come on. O! Well worn. Smyczek. O, i mamy cmyka. Field tested. I kolejny cmyczek. Let's go!
Dobra. Jest git. Ostarkejdzik? Dobra. Git, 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 git. Oby nie cmyk. Oby nie cmyk. Oby nie cmyk. Tylko nie cmyk. Tak to może lecieć. Tylko nie cmyk. Okej. Jest git. W ogóle nazwa tego Galila. N V. Bruh. I let's go! Garnięte. Pięknie. No i co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Bijajcie, grajcie, wygrywacie z kodzikiem ASAX. Na razie.